Cześć, witajcie. Dzisiaj razem z Pią pokażemy Wam, jak skonfigurować swoje wymarzone BMW i na co zwrócić uwagę w tym procesie.
Tak, pomimo tego, że uwielbiam moje obecne auto, to powoli przymierzam się do zmiany. Szukam czegoś większego, wyższego, więc zobaczymy.
Zapraszamy do oglądania. Samych konfiguracji Model plus silnik w BMW mamy grubo ponad 100, jak doliczymy do tego Mini, to będzie grubo ponad 200, dlatego też taką konfigurację dobrze jest zrobić u nas w salonie z naszym doradcą i dlatego też, Pia, zostawiam Cię w dobrych rękach Piotra, który Cię przez cały ten proces przeprowadzi.
Krzysztof przekazał mi, że czeka nas dzisiaj konfiguracja samochodu. Gdybyś mogła mi opowiedzieć troszeczkę więcej na temat Twoich aktualnych doświadczeń, co Ci się podobało w samochodzie, ale co chciałabyś też zmienić, za co cenisz BMW, a czego Ci może brakowało w obecnym samochodzie, w jaki sposób go używasz, ile jeździsz kilometrów. Czym więcej mi opowiesz, tym łatwiej będzie mi pomóc w doborze dla Ciebie najlepszego samochodu.
Doświadczenie mam bardzo dobre, bardzo dobrze mi się jeździ, zależy mi na tej wygodzie, na komforcie, bezpieczeństwie. Jednak często jestem na zgrupowaniach, jeżdżę po Polsce i myślałam o czymś większym, że potrzebuję jednak tego miejsca na sprzęt sportowy i to jest dla mnie najważniejsze w tym momencie.
No tak, mimo tego, że BMW Serii 1 jest już komfortowym samochodem, jest samochodem marki premium, no to jednak ten bagażnik nie jest na tyle duży, na ile mógłby być w innych naszych modelach. Powiedziałeś, że chciałabyś coś większego, masz na myśli też coś wyższego, czy bardziej chodzi Ci o długość samochodu?
Zależy mi na czymś wyższym, ta przestrzeń, którą mam teraz, jest odpowiednia, ale jeżeli mówimy o czymś pojemniejszym, o czymś wyższym, to chyba to.
Zwróciłem uwagę dzisiaj rano, jak weszłaś do naszego salonu, że zatrzymałaś się przy bmw x1. Czy ten samochód podoba Ci się, czy to jest to, w co mniej więcej chciałabyś pójść?
Tak, to prawda przykuł moją uwagę, więc zobaczmy, jak możemy go skonfigurować, co ma do zaoferowania, ale jak najbardziej jestem tym zainteresowana.
Mhm. A jeżeli chodzi o napęd, jeżeli chodzi o moc, rozumiem, że nie chciałabyś zejść nic poniżej tego, co masz obecnie.
Tak, akurat to są te rzeczy, z których jestem bardzo zadowolona. Ale jeżeli mógłbyś mi powiedzieć więcej o tych technicznych rzeczach w samochodzie, też będę wdzięczna.
Mhm. Silnik, który chciałem Ci zaproponować, z racji tego też, co teraz użytkuję, żebyśmy nie schodzili półkę niżej, to jest 300-konny silnik benzynowy, dwulitrowy, który ma oznaczenie M35i. To jest silnik najmocniejszy, jaki możemy zaproponować w bmw x1. Co o tym myślisz?
Mhm. Tak, jeżeli utrzymujemy ciągle ten sam poziom, z którego byłam zadowolona, z którym mi się wszystko jeździło dobrze, to idźmy w to.
Mhm. Czy jeżeli chodzi o stylistykę samochodu, chciałabyś, żeby on był jak najbardziej mocno sportowy, jeżeli chodzi o wygląd, czy chciałabyś, żeby miał jakieś elementy mniej sportowe?
Jednak w tym sporcie czuję się dobrze. Jest to jakaś część mnie i teraz Mając mój poprzedni samochód też to było. Dziękuję bardzo. To chciałabym zostać przy tych konfiguracjach bardziej sportowych.
Nie chciałem oczywiście decydować za Ciebie, ale dokładnie tak samo czuję, tak, że sport to jest coś, to jest myślę, że potężna część Twojego życia, więc myślę, że w połączeniu z motorsportem będzie to świetne połączenie. Zatem zacznijmy sobie konfigurować samochód. W BMW mamy bardzo dużo opcji, bardzo dużo możliwość personalizacji samochodu, dlatego uszyjmy ten samochód na miarę tak, żeby to był samochód idealny dla Pii Skrzyszowskiej.
Mhm, dobrze.
Wspomniałaś o tym, że chciałabyś, żeby samochód miał pakiet sportowy M i żeby był maksymalnie jak tylko możliwe sportowy stylistycznie, dlatego chciałbym Ci zaproponować pakiet sportowy M Pro, dzięki któremu w tym samochodzie będziemy mieli wszystkie elementy w kolorach czarnych, wykończenia będą czarne, lakierowane.
Mhm.
Do tego będziemy mieli adaptacyjne reflektory LED połączone w tym pakiecie, a do tego będziemy mieli też zaciski w kolorze oraz wszystkie elementy stylistyczne w sportowym charakterze, czyli czerwone zaciski, czarny grill, to są główne elementy składowe tego pakietu.
Mhm.
No ale nie tylko, no, mamy też oczywiście sportowe fotele przednie M, przeszycia na pasach w barwach BMW M w pokoju, w którym w tym momencie się znajdujemy. Pozwól, że na początku wystylizujemy samochód, czyli zrobimy go tak, żeby on Ci się maksymalnie podobał, a później przejdziemy sobie krok po kroku elementy wyposażenia. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, pytaj, a ja postaram się najlepiej, jak tylko potrafię, odpowiedzieć Ci o funkcjonalnościach danych opcji. Pytanie, które najczęściej pada i jest skierowane do kobiet, to jest kolor, tak?
Tak.
Pokażę Ci tutaj, jakie mamy kolory do wyboru w palecie. Jeżeli będziesz miała życzenie, oczywiście również pokażę Ci te kolory na żywo. Jeżeli nie będę miał możliwości pokazania Ci tego na całym samochodzie, to przynajmniej na próbniku Ci dany kolor pokażę. No ale może masz jakiegoś faworyta z tych, które mamy tutaj do...
Tak, znaczy niestety już wiem, że usłyszałam, że w tym modelu kolor Twilight Purple, który obecnie mam, jest niedostępny, a naprawdę jest to chyba mój ulubiony kolor i nigdy wcześniej nie widziałam żadnego samochodu w takim odcieniu fioletowego, więc chyba musimy znaleźć coś innego.
Widzę, Pia, że konfigurowałaś sobie samochód na naszym konfiguratorze online, ale zaskoczę Cię. W konfiguratorze Individual możemy mieć taki kolor. Konfigurator Individual dopuszcza nam bardzo dużo kolorów, zatem jeżeli masz życzenie, żeby to był Twilight Purple, zrobimy to.
Ale możemy przejrzeć inne kolory, może zdecyduję się na coś innego.
No okej, dobrze. No to tutaj mamy paletę lakierów podstawowych. Mamy biel alpejską, jest to najbardziej klasyczny lakier. Mamy lakiery typu Frozen, czyli Frozen Portimao Blue, też z palety BMW Individual. Zielony Cape York, srebrny Space, czerwony Fire Red, Frozen Pure Grey, czarny Szafir, szary Storm i niebieski Portimao. Czy któryś z tych lakierów trafił w Twoje gusta?
Jeżeli tak, to pokażemy Ci też to na kierunku.
Nazwy są na pewno bardzo kreatywne. Nie wiem, pomyślałam może o ten szary, szary <laughs> Storm Bay. Ale zobaczmy może, jeżeli mam taką możliwość.
Oczywiście.
Okej.
Pokażę Ci ten kolor na...
Mhm. Tak, ten wygląda bardzo ładnie.
A co powiesz o felgach? Czy takie felgi Ci się podobają? Czy chciałabyś coś zmienić?
Jestem ciekawa, jakie są opcje, bo nigdy o tym wcześniej się nie zastanawiałam.
Dobrze. Mamy do wyboru albo te koła, które Ci pokazałem, one są w rozmiarze 19 cali, albo możemy pójść krok dalej, czyli wziąć koła 20-calowe.
Mhm.
No i tutaj mamy dwa wzory. Albo ten, albo ten.
Mhm. A jak rozumiem, to po prostu tutaj zwracam uwagę na wygląd, czy to jeszcze ma jakieś większe znaczenie?
Ma znaczenie, ponieważ czym większa felga, tym troszeczkę tracimy na komforcie.
Mhm.
Zyskujemy na wyglądzie samochodu, ponieważ samochód na większej feldze na ogół wygląda lepiej. Natomiast no, troszeczkę samochód staje się bardziej twardy. Więc pytanie, na jakich trasach jeździsz?
Mhm.
Czy to są drogi asfaltowe, szutrowe, czy gdzie będziesz ten samochód używała?
Przeważnie na asfalcie, autostrady, czy po prostu po mieście najczęściej raczej.
To jeżeli masz życzenie, możemy wziąć 20 cali, na pewno ten samochód wtedy też nabierze jeszcze większego charakteru.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Który wzór? Pierwszy czy
Właśnie ten najniżej zwrócił moją uwagę.
No, gdybym miał wybrać mojego faworyta, byłoby tak samo, także nie będę tutaj starał się zmienić Twojego punktu widzenia. Naprawdę będzie ten samochód wyglądał na tej feldze perfekcyjnie.
Mhm.
Co ty myślisz?
Dobrze się prezentuje, tak? Kolor też, przekonuje się, a jest bardzo ładny.
Ok. No i to, na co zwróciliśmy uwagę, czyli czarne wykończenia.
Mhm.
Zaraz pokażę Ci wnętrze samochodu, oznaczenia BMW. Czy na tym etapie wszystko Ci odpowiada?
Tak.
Dobrze. W takim razie przejdźmy dalej. No, tutaj mamy do wyboru różne tapicerki. Zwróciłaś to, na co zwróciłem uwagę, to powiedziałaś o komforcie foteli, że one Ci odpowiadały.
Mhm.
Z tego, co pamiętam, to w swoim poprzednim samochodzie masz fotele wykonane z alkantary połączonej ze skórą. Czy dobrze pamiętam?
Nie znałam wcześniej takich nazw, szczerze mówiąc, dokładnie, więc ale tak.
Tej nazwy, jasne. Jasne, ale to, na co zwracam uwagę, no to właśnie jest to, że fotel, który nie jest w pełni skórzany, ta alkantara, ona jest miękka, co też zapewnia komfort, jeżeli chodzi na przykład o sezon zimowy, który się zbliża, ponieważ alkantara nie będzie tak zimna jak skóra, a w lecie znowu nie będzie tak gorąca jak skóra, czyli troszeczkę mniej reaguje na temperaturę, przez to, że jest troszeczkę lepsza w obyciu.
Mhm. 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 Tak.
Pytanie, czy takie rozwiązanie Ci odpowiada, czy chciałabyś coś zmienić?
To mi bardzo odpowiadało, bo faktycznie no mogę to porównać akurat do mojego trenera taty, który też jeździ BMW i on ma, wydaje mi się, że właśnie samą skórę. I faktycznie no, dla mnie bardziej komfortowe jest to rozwiązanie, które mi zaproponowałeś. Mhm.
To jest ten fotel, on ma zintegrowany zagłówek, no bo tu mówimy o wersji BMW Performance.
Tak. Wyglądają tak samo albo prawie tak samo jak w moim obecnym samochodzie.
Dobrze. To w takim razie to zostawimy. Jeżeli chodzi jeszcze o tą stylistykę, no to pozostały nam do wyboru listwy. Czy chciałabyś coś właśnie w kolorze aluminium, czy może coś bardziej w czarnym?
To dobre pytanie, bo nie wiem, czy jak nie damy znowu czarnego, to już nie zrobi się tak zbyt <laughs> ciemno, tak, jednolicie.
Jednolicie. Jasne. Czyli chciałabyś jakiś akcent, który by wyróżniał listwę?
Możemy tak spróbować.
To możemy zostawić tę listwę i wtedy będzie to wyglądało w ten sposób.
Mhm. Okej.
W porządku?
Tak. A mogę zacząć też tą drugą opcję?
No, oczywiście.
Chcę porównać po prostu. Mhm. Tak, poprzednia uważam, że lepiej wygląda. Daje ten jaśniejszy akcent.
Ok. To w takim razie listwy mamy wybrane i teraz przejdźmy sobie do serca samochodu, tak? Czyli jego wyposażenia. Na tym etapie bardzo ważne będzie dla mnie, żebyś mi jak najwięcej zadawała pytań, żebyś mówiła, jakie są Twoje doświadczenia, z czego korzystałaś, z czego nie korzystałaś, a co jest dla Ciebie ciekawe i może chciałabyś mieć w tym samochodzie, bo nie miałaś w poprzednim, dobrze?
Mhm. Dobra.
I tutaj podzielimy sobie te opcje na poszczególne segmenty, czyli bezpieczeństwo, komfort i tak dalej. Ale jeszcze zanim przejdziemy do tych poszczególnych opcji, możemy skorzystać z pakietów. I teraz przedstawię Ci trzy pakiety wyposażenia w naszej marce.
Mhm.
Jeżeli stwierdzisz, że chciałabyś mieć wszystkie te rzeczy, no to wtedy nie będziemy musieli, nie będziemy przechodzili przez poszczególne opcje, żeby dobierać je oddzielnie, tylko bardziej będzie się kalkulowało, żeby wybrać cały pakiet.
Okej.
No i zacznijmy sobie od pierwszego. To jest pakiet Travel. W nim mamy szklany dach panoramiczny. Czy ta opcja jest dla Ciebie?
No to jest coś, czego nie miałam, nie mam obecnie, więc zależałoby mi na tym.
Szczególnie, że zwróciłaś uwagę na to, żeby wnętrze nie było zbyt ciemne. Dach panoramiczny doświetli nam trochę to wnętrze, co też poprawi komfort wewnątrz samochodu.
Mhm. Tak.
Czy regulacja foteli z tyłu jest dla Ciebie istotna?
W jaki sposób regulacja?
To jest kwestia tego, że jeżeli masz dużo sprzętu sportowego, możesz wyregulować tylny fotel tak, żeby też zwiększyć troszeczkę tą przestrzeń bagażową, nachylenie foteli też może być to ciekawa opcja.
Mhm. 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 To na ten moment tak.
No i kolejna opcja, w mojej ocenie, ale mogę się mylić, obligatoryjna, czyli przemiany szyby tylne i boczne do tego samochodu, kiedy mówimy o sportowym charakterze, to też by można było zrobić.
Mhm. Mhm.
No i siatka oddzielająca bagażnik też właśnie po to, żeby zabezpieczyć no, ten sprzęt sportowy, o którym rozmawialiśmy.
Sprzęt, tak. To te wszystkie opcje tutaj brzmią jak najbardziej na tak.
Kolejny pakiet to pakiet premium. Tutaj już w pakiecie M Pro mamy adaptacyjne reflektory LED, natomiast możemy ten pakiet wzbogacić no, na pewno o jedną opcję, która może być przydatna, mianowicie dostęp komfortowy.
Mhm.
Czy wiesz, co to jest dostęp komfortowy, czy troszeczkę Ci przybliżyć?
Możesz powiedzieć więcej. <laughs>
Okej. Hipotetyczna sytuacja, idziesz z treningu, masz klucze w torbie, nie chcę powiedzieć w torebce, ale masz klucze w torbie, zbliżasz się do samochodu, samochód Ci się otwiera. Nie musisz wyciągać kluczy, nie musisz klikać, tylko samochód sam Ci się otworzy. W momencie, w którym odejdziesz od samochodu, samochód automatycznie Ci się zamknie, więc jest to opcja bardzo, bym powiedział, funkcjonalna. No i kolejna kwestia, no to mamy ładowanie bezprzewodowe.
Mhm. Tak, to też mam i wydaje mi się, że jeszcze nawiążę do tego dostępu komfortowego, nie wiem, jak to tam powiedzieć.
To jest.
Wydaje mi się, że mam tą opcję, bo faktycznie zauważyłam, że rzadko kiedy wyciągam kluczyki tak naprawdę, tylko posługuję się podejściem do samochodu, czy nawet tą funkcją po prostu przy klamce i faktycznie to jest bardzo wygodne. I też zauważyłam, że parę razy akurat zostawiłam kluczyki w torbie w bagażniku. I akurat to jest dobra opcja, bo nie zamknę samochodu, bo on wyczuwa, że kluczyki zostawiłam w samochodzie.
Wyczuwa, że kluczyk jest w środku. Mogę Ci powiedzieć, że nawet przetestowałem to raz i zamykałem klapę bagażnika i w ostatniej chwili wrzuciłem klucze do środka i on zamknął, od razu otworzył samochód.
Tak. I się nie zamknęło. Okej. Mhm.
Także to działa rzeczywiście bardzo dobrze. Natomiast to taka moja wskazówka, w momencie, w którym odchodzisz od samochodu i jeżeli on się będzie zamykał, to on da Ci sygnał dźwiękowy, że się zamknął.
Mhm.
Więc to tak na przyszłość, żebyś wiedziała, bo czasem może być tak, że przez przypadek zostawisz klucze w środku, więc warto pamiętać o tym, że ten sygnał dźwiękowy samochód jak najbardziej da.
Tak.
I tutaj kolejna opcja, którą chciałbym Ci zaproponować w ramach tego połączenia z tym pakietem, to są systemy asystujące kierowcy plus.
Mhm.
Systemy asystujące kierowcy plus, ogólnie systemy asystujące kierowcy, o których teraz chciałbym z Tobą porozmawiać, no to są kwestie związane też z takim bezpieczeństwem jazdy. No i tak jak rozmawialiśmy sobie ostatnim razem, wiem, że jeździsz dużo, że też jeździsz na różnych trasach, także takie systemy jak ostrzeganie o samochodach w martwym polu, jak aktywny tempomat, to są opcje, o których chciałbym z Tobą porozmawiać.
Mhm.
Czy do tej pory miałaś okazję kiedykolwiek jechać na aktywnym tempomacie?
Miałam w trasie, możliwe, że to było nawet na jakieś zawody teraz, no już nie wiem gdzie, parę razy to wypróbowałam, więc to najlepiej się sprawdza dla mnie w takich momentach.
A z drugiej strony, jeżeli chodzi o ostrzeżenia w martwym polu, to znowu miasto, tak?
Mhm.
No bo powiedziałeś, że dużo jeździsz po Warszawie, no a później trasy.
Mhm.
Wiadomo, że ruch w Warszawie jest spory, także zmiana pasa czasem, szczególnie w godzinach porannych, jak wszyscy się śpieszą, potrafi być wyzwaniem.
Tak. Mhm.
Pytanie, czy to jest dla Ciebie ważne, czy bezpieczeństwo w samochodzie dla Ciebie istotne?
Tak. Tak, to jedna z ważniejszych rzeczy jednak dla mnie, żeby no, bezpieczeństwo na drodze to czasami nie jest zależne tylko ode mnie, tylko też od innych, więc każdy system ostrzegawczy jest potrzebny.
Tak, również mamy w ramach tych systemów hamowanie awaryjne, wspomaganie wyjazdu z miejsca parkingowego.
Mhm.
Także to są rzeczy istotne i na pewno warte uwagi. Ostatni pakiet, który możemy wziąć pod uwagę, no to jeszcze większe rozszerzenie pakietu premium. Dodatkowo o wyświetlacz head-up.
Mhm.
Korzystasz z wyświetlacza head-up?
Tak?
Lubisz?
Lubię, lubię.
Ok. Systemy kamer 360 stopni.
Mhm.
To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ kamery 360 stopni, znów, jeżeli mówimy o jeździe po mieście i parkowanie,
Tak, to robi różnicę, nie <laughs> będę ukrywać.
również oczywiście automatyczne parkowanie, samochód może zaparkować za Ciebie.
Mhm.
Także możemy rozszerzyć ten samochód o ten pakiet?
Tak, potrzebuję tych funkcji, o których <laughs> rozmawiamy, więc jak najbardziej.
Ok. No to w tym momencie specyfikację mamy, w te najważniejsze rzeczy już wyposażone. Teraz możemy sobie przejść do takich pojedynczych rzeczy, żeby zobaczyć, czy nie umknęło nam coś, co będzie dla Ciebie istotne przy użytkowaniu samochodu.
Mhm.
Dokładnie, Pia. W tym momencie jesteśmy w tych poszczególnych segmentach, o których wspomniałem Ci wcześniej, tak?
Mhm.
Czyli bezpieczeństwo, stylistyka zewnętrzna, systemy asystujące, kierownice. Przejdźmy sobie przez to, żebyśmy zobaczyli, czy jest tutaj coś, co jest dla Ciebie równie ważne. Tutaj, jeżeli chodzi o system asystujący, o bezpieczeństwo, już omówiliśmy sobie te kwestie. Natomiast to, co wiele osób lubi i ceni, no to jest zestaw HiFi Harman Kardon w standardzie w bmw X1. Nie trzeba go dobierać oddzielnie, no ale na temat słuchania muzyki w samochodzie chciałbym też zapytać, czy to jest dla Ciebie ważne.
Mhm. Mhm. Znaczy, czym jest ten zestaw? Jestem ciekawa. Bo.
Zestaw HiFi Harman Kardon to po prostu jest bardzo dobre nagłośnienie, które już jest zastosowane w bmw X1.
Mhm. Okej. Mhm.
Jeżeli jest dla Ciebie ważne słuchanie muzyki, no to każdy, kto wybiera bmw X1 M35i, otrzymuje to w standardzie.
Mhm. Mhm. Tak, odkryłam, że właśnie od kiedy zaczęłam jeździć, od kiedy mam samochód, to faktycznie ta muzyka pomaga mi się skoncentrować podczas jazdy i zawsze sobie puszczam jakąś muzykę, ale tak jak mówisz, no, ma to znaczenie w takim razie.
I teraz przejdźmy sobie do kwestii, które już może są mniej ciekawe, ale również bardzo ważne, jeżeli chodzi o samochód, czyli pakiety serwisowe, pakiety naprawcze, koła zimowe. A jeżeli chodzi o koła zimowe, no to oczywiście tutaj je zapewnimy i przygotujemy dla Ciebie propozycje kół zimowych. Natomiast omówmy sobie pakiety serwisowo-gwarancyjne. Czy jeszcze jesteś w stanie mi powiedzieć, ile kilometrów zrobiłaś podczas poprzedniego roku, czy chciałabyś, żebyśmy to sprawdzili sami?
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia i trzeba byłoby to sprawdzić.
Dobrze, to my to sobie sprawdzimy.
Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeżeli wybieramy pakiet serwisowy, no to możemy skorzystać z pakietu 5-letniego, ale możemy go dobrać do tego, ile kilometrów będziesz pokonywała, tak? Czyli żeby nie przepłacać za pakiet na przykład 100 tysięczny, jeżeli robisz 10 tysięcy kilometrów rocznie. No i wtedy takie pakiety możemy sobie wybrać, one zawierają filtry, olej, świece, płyn hamulcowy, robociznę. Jest to wyjątkowo komfortowe, ponieważ przyjeżdżasz na serwis, zostawiasz kluczyki na naszym blacie i tak naprawdę wiele Ci nie interesuje, ponieważ nasz dział serwisu zajmuje się tematem serwisowym, później nie musisz za to dodatkowo płacić, tylko masz te czynności, o których wspomniałem, wykonane w ramach pakietu. No i kwestia kolejna, no to pakiet naprawczy. Oczywiście chciałbym powiedzieć, że BMW nie ma żadnych awarii, ale zawsze warto dmuchać na zimne i można skorzystać z któregoś z pakietu BRI. Jest to pakiet pogwarancyjny. 2 lata mamy standardowej gwarancji, jeżeli chcesz, możemy dobrać do tego pakiet pogwarancyjny, dzięki temu możesz mieć ochronę nawet do 5 lat. Mamy tutaj pakiet na trzeci, czwarty, piąty rok. Biorąc pod uwagę takie standardowe użytkowanie, zawsze ten pakiet Repair proponuje. Myślę, że 3 lata w Twoim przypadku to będzie pakiet odpowiedni.
Myślę, że tak, że możemy od tego zacząć raczej.
No dobrze, to w takim razie zaznaczam pakiet BRI. I koła zimowe, o których wspomniałem, możesz też sobie wybrać wzór, który Ci się podoba. Tutaj już na zimę, bo pytałaś przedtem o ten rozmiar felg, czy to ma znaczenie. Na zimę ma to znaczenie.
Okej.
Wiadomo, zimy w Polsce już nie są takie, jakie były jeszcze kilkanaście lat temu, ale nadal ten śnieg może spaść i tutaj trochę tej więcej opony może się przydać. Dlatego te koła zimowe są w rozmiarze 19 cali. Powiedz, który wzór tylko Ci się podoba i dobierzemy do konfiguracji.
Tak. Patrzyłam na te, nie wiem, czy one mają tutaj te nazwy, po prawej stronie najbardziej, tak, tak.
Te tutaj, tak? Mhm. Pia, czy samochód, który skonfigurowaliśmy, to jest samochód Twoich marzeń? Czy to jest samochód, którym chcesz jeździć?
Tak, jak najbardziej tak i mam nadzieję, że niedługo już będzie moim samochodem i zobaczę go na żywo.
No i jak Wam poszło? Widzę, że auto skonfigurowane.
Tak, tak, jak Ci się podoba?
Mi się podoba bardzo. Widzę, że najmocniejsza wersja, duże felgi, dobrze, czerwone zaciski, wnętrze trochę jaśniejsze chyba, tak? Niż to, co masz u siebie, czyli to, co chciałaś. Czyli coś, co moglibyśmy zamawiać i myślę, że byłabyś zadowolona, ale dajmy też szansę naszym widzom, naszym subskrybentom, obserwującym się wykazać trochę i może w komentarzach dajcie nam znać, co wy sądzicie o tej konfiguracji, czy uważacie, że to jest samochód, w którym Pia będzie się czuła dobrze.
Dajcie znać, czy Ten szary Stormbane, czy może Twilight Purple? <laughs>
A no tak, bo możemy skorzystać z palety BMW Individual, tam tak naprawdę nic nas nie ogranicza, możemy wziąć każdy kolor, więc dajcie znać, czy może jednak ten fioletowy kolor z jedynki przenieść do X1. Piotr, bardzo Ci dziękuję. Was zachęcam oczywiście do tego, żebyście odwiedzali nasze salony Bawaria Motors, bo tam nasi doradcy, tak jak tutaj Piotr, przeprowadzą Was przez ten cały proces, który mam nadzieję, że był przyjemny.
Tak, przyjemny i dużo mi wyjaśnił tak naprawdę też rzeczy, których nie wiedziałam wcześniej.
No dobrze, czyli poprosimy...
Tak, zapraszamy Was do subskrybowania kanału i zajrzyjcie na wcześniejsze filmiki, bo jest już kilka, w których wzięłam udział, ale też możecie zobaczyć inne rzeczy, nie tylko z moim udziałem, ale Krzysztof rządzi na tym kanale, więc zobaczcie.
Bardzo miłe słowa na koniec, bardzo Ci pięknie dziękuję i do zobaczenia.